Rewolucja przemysłowa to okres w historii, w którym ludzie przeszli od produkcji ręcznej do maszynowej. Tradycyjne warsztaty i manufaktury zamieniły się w fabryki pełne maszyn, które pracowały znacznie wydajniej niż człowiek. Zmiany te nie ograniczyły się tylko do gospodarki. Całkowicie odmieniły życie społeczne, sposób pracy i codzienne życie ludzi. Pierwsze zmiany zaczęły się w Wielkiej Brytanii w połowie XVIII wieku. Zmiany w rolnictwie sprawiły, że na wsi potrzebnych było mniej pracowników, co skłoniło wielu ludzi do migracji do miast. W tym samym czasie pojawiały się wynalazki, które całkowicie zastąpiły tradycyjne metody wytwarzania towarów. Na początku rewolucji przemysłowej najważniejszy był przemysł tekstylny. Produkcja tkanin przeniosła się z warsztatów do fabryk, a nowe maszyny przędzalnicze pozwalały wytwarzać materiały kilkunastokrotnie szybciej. Dzięki temu ceny ubrań spadły, a krawcy po raz pierwszy w historii obawiali się utraty pracy na rzecz maszyn. Równocześnie rozwijał się przemysł metalurgiczny. Tradycyjne piece dymarkowe nie wystarczały, dlatego też opracowano technologię wielkiego pieca, pozwalającą wytapiać żelazo w większych ilościach i lepszej jakości. Proces puddlingu umożliwił produkcję stali, która stała się wszechstronnym materiałem do budowy maszyn, mostów, torów kolejowych i budynków. Pod koniec XIX wieku wprowadzono proces Bessemera i otwarte piece martenowskie, co skróciło czas produkcji i obniżyło koszty. Silnik parowy udoskonalony przez Jamesa Watta w 1763 roku na bazie wynalazku Thomasa Newcomena umożliwił fabrykom pracę niezależną od rzek i strumieni. Transport również przeszedł rewolucję. Powstanie pierwszych pociągów i statków parowych pozwalało na szybki przewóz surowców do fabryk oraz gotowych produktów na rynki krajowe i zagraniczne. A koleje ze swoją szybkością i zdolnością przewozową stały się kluczowym elementem gospodarki XIX i XX stulecia. Życie w tym czasie miało jednak swoje ciemne strony. Robotnicy, w tym dzieci, pracowali po kilkanaście godzin dziennie w hałasie i przy niebezpiecznych maszynach. Brak kanalizacji, czystej wody, pył i dym to wszystko tworzyło trudne warunki życia. Pojawiły się pierwsze ruchy robotnicze i związki zawodowe, które walczyły o prawa pracowników, ograniczając pracę dzieci i regulując godziny pracy. Trud klasy robotniczej zainspirował Karola Marksa do stworzenia swojej idei komunizmu. Marks postulował zniesienie prywatnej własności środków produkcji, aby bogactwo było dzielone porówno, a podziały klasowe przestały istnieć. W jego wizji to właśnie likwidacja prywatnej własności miała zapobiec wyzyskowi pracowników przez bogatych właścicieli fabryk. Socjaliści natomiast, rozwijający się równolegle, dążyli do poprawy warunków życia robotników, wprowadzając reformy i regulacje w ramach istniejącego systemu własności prywatnej. Starali się łagodzić nierówności i chronić pracowników bez całkowitej rewolucji społecznej.
Pod koniec XIX wieku rewolucja przemysłowa wkroczyła w drugą fazę. Oprócz pary pojawiło się nowe źródło energii, czyli elektryczność. Thomas Edison w 1879 roku udoskonalił żarówkę elektryczną oraz zbudował pierwsze elektrownie i sieci dystrybucji prądu, co umożliwiło oświetlanie domów, ulic i fabryk po zmroku. Wkrótce systemy prądu przemiennego Nikoli Tesli i George'a Westinghouse'a pozwoliły przesyłać energię na duże odległości, otwierając drogę do masowego wykorzystania elektryczności w miastach i zakładach przemysłowych. Rewolucję przeszła również komunikacja. Samuel Morse w 1837 roku opracował telegraf i alfabet Morse'a, który pozwalał przesyłać informacje niemal natychmiastowo na wielkie odległości. W 1876 roku Alexander Graham Bell opatentował telefon, umożliwiając rozmowy głosowe na odległość i jeszcze szybszy przepływ informacji. Równocześnie rozwijały się nowoczesne środki transportu, tramwaje elektryczne, pierwsze samochody z silnikami spalinowymi oraz linie metra powstające w europejskich i amerykańskich miastach. Rewolucja przemysłowa wywołała głębokie przemiany gospodarcze, społeczne i kulturowe. W miejsce rzemiosła i manufaktur pojawiły się fabryki oraz zmechanizowana produkcja, co zwiększyło skalę i tempo wytwarzania towarów oraz obniżyło ich ceny, czyniąc je bardziej dostępnymi dla szerokich warstw społeczeństwa. Rozwinęły się nowe gałęzie gospodarki: hutnictwo, górnictwo, przemysł tekstylny i chemiczny, a budowa kolei żelaznych i parowców ułatwiła handel i przewóz ludzi na duże odległości. Te zmiany gospodarcze pociągnęły za sobą wielkie skutki społeczne. Miliony ludzi porzucały wieś i tradycyjne zajęcia, aby poszukać pracy w miastach, co spowodowało szybki proces urbanizacji i narodziny nowej klasy, robotników zwanych również proletariatem. Warunki pracy były początkowo ciężkie, co przyczyniło się do powstania ruchów robotniczych i związków zawodowych oraz do dyskusji nad prawem pracowniczym. Wzrosło też znaczenie burżuazji, właścicieli fabryk i kapitału, co zmieniło układ sił społecznych i politycznych. Rewolucja przemysłowa miała również wymiar środowiskowy. Masowe zużycie surowców i energii oraz gwałtowny rozwój miast prowadziły do zanieczyszczenia powietrza i wody. Mimo negatywnych skutków przyczyniła się jednak do rozwinięcia komunikacji, łączności oraz rozwoju edukacji i nauki, zbliżając ówczesne czasy do naszej współczesności. A co wy sądzicie o industrializacji? Czy po moim filmie zauważacie, jak wiele odkryć, które zmieniły nasz świat, zawdzięczamy tamtej epoce? Rzecz jasna, to nie wszystko. Jest tego znacznie więcej i w przyszłości z wielką chęcią przygotuję dla was materiały na tematy, które pominąłem bądź skróciłem. Mam nadzieję, że ten ogólny obraz rewolucji przemysłowej, ale w Minecrafcie przypadł wam do gustu. Widzimy się w następnym filmie.